Witajcie kochani na kanale KitchenBook T V. Pokażę Wam domowy przepis na przepyszne placuszki bez glutenu, bez laktozy, będą kokosowe. Z dwóch jajek oddzielę żółtka od białek. Białka od razu idą do misy robota.
To zostało.
Używam jajek wiejskich.
To dodasz.
Następnie białka ubijam.
Już?
Już ubitą pianę przekładam do drugiej miski.
Piana jest? Piana jest?
No, z białek zaczka piękna.
La, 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 ja chcę to.
Nie, kochanie, jeszcze nie. A następnie do misy robota dodaję dwa żółtka i łyżeczkę ksylitolu.
A nie tylko to.
I ubijam razem. Następnie dodaję mleko kokosowe. dziesięć łyżek. I mąkę kokosową. Cztery czubate łyżki.
Tak. E, jak to wyjść? To wyjść. Jak to wyjść? Ja proszę lubię.
Następnie masę jajeczną z mąką i mlekiem kokosowym łączę z ubitym białkiem. Następnie rozgrzewam patelnię. I na rozgrzaną patelnię wykładam ciasto. Placuszki smażę na średnim ogniu, na złoty kolor z obydwu stron. I gotowe.
Odrobina jeszcze mleka kokosowego, listki mięty i truskawka. Życzę Wam, kochani, smacznego i miłego gotowania.